Pozytywny wik. Mów tak, pozytywny wik.
Pozytywny
Pozytywny wik,
Pozytywna miś,
pozytywny
pozytywny os, pozytywny os, tak.
pozytywna miś, pozytywna miś, pozytywna miś.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, dlaczego warto dbać o relacje partnerskie i jak je tworzyć. Mamy przed sobą Olgę i Michała, którzy prowadzą kanał Społeczni e, i opowiedzą Wam w ogóle, czym się zajmują e, na co dzień, e, tak aby troszkę nakreślić dzisiejszy materiał.
Od trzech lat prowadzimy firmę, mamy zespół, mieszkamy w Hiszpanii, prowadzimy świetny związek, bardzo o niego dbamy oraz nie tylko teraz, ale podczas tego, jak tworzyliśmy biznes, też o niego dbaliśmy.
I o tym chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć, czyli jak właśnie radzić sobie, budując związek oraz biznes jednocześnie.
Jak budować taką naprawdę trwałą relację z partnerem, prowadząc razem z nim swój biznes.
Wielu osobom wydaje się, że tworzenie biznesu ze swoim partnerem jest trudne, a czasami w ogóle wydaje mi się, że jest to niemożliwe. Okazuje się, że to jest nieprawda, ponieważ prawidłowo prowadzona relacja e, powoduje to, że jesteś w stanie z partnerem swoim osiągać bardzo dużo, na przykład w sferze też biznesowej. I jak to zrobić? U nas wyglądało to tak, że dwadzieścia cztery godziny na siedem spędzaliśmy ze sobą. Dla niektórych może to być niekoniecznie dobre, zależy też od, to od osobowości, prawda?
Jasne.
Bo są osoby, które lubią bardziej spędzać czas. My bardzo lubimy ze sobą nawzajem spędzać czas, więc u nas to było takie zdrowe spędzanie czasu, wartościowe. I wiele też uczyliśmy się przez to od siebie. Byliśmy takimi coachami swoimi, że tak powiem, że kiedy Michał na przykład rozmawiał z klientem i ja to słyszałam, to po rozmowie dawałam mu feedback.
Mhm.
Tak samo jak ja miałam jakieś sytuacje w pracy, to Michał komentował, dawał mi po prostu on, jego feedback w stosunku do mnie, co mogłabym zrobić lepiej, przykładowo jak ja tworzyłam jakieś grafiki.
Jasne.
Więc to było na tyle fajne, że przez te dwadzieścia cztery godziny na dobę, kiedy prowadziliśmy biznes i szczególnie na początku, mieliśmy cały czas wpływ na siebie i taką wspólną moc, która powodowała, że ten biznes był e, tak jeszcze szybciej mógł prosperować.
Wpływ na siebie. Mhm. Prowadzicie razem biznesy. Jak wygląda taki standardowy dzień pracy? E, jak to mniej więcej wygląda? Czy siedzicie obok siebie, czy wspieracie się, czy raczej jesteście zamknięci w sobie i każdy robi swoją robotę?
E, U nas wygląda tak, że w sumie od początku siedzimy biurko w biurko koło siebie, e, także e, łatwo nam się komunikować. E, Na początku głównie wynikało to też z tego, że kiedy właśnie robiliśmy coś i często byliśmy zależni od siebie w stylu ja pytałam Michała o coś albo on coś o mnie, on coś mnie, to było nam łatwiej po prostu w komunikacji, kiedy to był na przykład film, wideo, żeby puścić i pokazywać, to jakbyśmy siedzieli, nie wiem, w innych pokojach, to trudniej by nam było się skomunikować, więcej czasu by to zajmowało. No i w sumie tak zostało do dzisiaj. I myślę, że super sobie radzimy z tym, że nie przeszkadza nam to.
Dobra, to sprzedaję moim widzom taką radę, jak połączyć związek z biznesem.
Okej, na początku trzeba na pewno bardzo dużo rozmawiać, ponieważ e, czas, który spędzacie e, i czas który musicie poświęcić na rozwijanie biznesu, nie jest do końca proporcjonalny, dlatego że więcej tego czasu jednak trzeba poświęcić pracy i to jest całkowicie naturalne. I kiedy decydujecie się na to oboje, że wspólnie chcecie robić biznes, to po prostu zgadzacie się na to. I żeby ten okres przetrwać, ten trudny okres, ale wydaje mi się, że okres, który warto, tak, dokładnie, okres owocny, który warto przetrwać, żeby właśnie zebrać później plony.
Owocny.
Jeżeli będziecie odpowiednio rozmawiać często o tym, wspierać się nawzajem, przypominać sobie, że właśnie podjęliście tą decyzję, bo macie jakiś tam plan, bo macie jakiś tam cel, do którego dążycie i wspólnie razem, jak będziecie nawet często o tym rozmawiać, nawet w momentach, kiedy jesteście już mega zmęczeni, kiedy już macie dość, przynajmniej u nas tak było, że często wychodziliśmy na późne spacery i to było tak, że sama rozmowa taka była dla nas właśnie takim wsparciem, taką motywacją, że dalej w tym trwaliśmy. No i ten rok, dwa po prostu cisnęliśmy. E, oczywiście poświęcaliśmy czas również na związek, natomiast e, kluczem jest tutaj rozmowa, bo są sytuacje, są momenty, w których jest e, trudniej, w których ma się więcej pracy, szczególnie na początku biznesu, w których trzeba po prostu poświęcić ten czas i żeby przetrwać, żeby pogodzić właśnie ten związek z biznesem, trzeba dużo rozmawiać, żeby nie obciążyło to związku, żeby nie powodowało, że on się na przykład, nie wiem, rozleci.
Okej, czyli podczas rozmowy oddzielacie biznes od relacji, tak? Czyli wychodzicie sobie i zostawiacie biznes za drzwiami, a rozmawiacie o relacji e, między wami, tak?
Tak, rozmawiamy o relacjach, a dodatkowo, jeżeli chodzi o rozmowy na temat biznesu, to tego, to wspólne robienie sobie tak, tak zwanych save the game, po co to robimy, co się zmieniło, żeby sobie uświadomić, że miejsce, w jakim jesteśmy, a miejsce, w jakim chcemy być, że, że jesteśmy w tym dobrym procesie, który sobie razem wspólnie założyliśmy, że idziemy do przodu i to jest też takie umacniające tą relację, bo pokazuje to, że no tą energię, którą wkładamy w ten biznes, no to ra-
Okej. Okej. No to super. Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Wbijcie do, też do Aspołecznych, bo na, nagrywają naprawdę mega content.
zapraszam.
E, no i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić najnowszych moich materiałów. Trzymajcie się, na razie, hej!
Dziękujemy, pa pa!